Nie będę tu kurwa mać. Let's go! Let's go! Nie chcę być głosem dzieciaków, więc już nie kuma
Leży kierowca, kierowca leży.
Zepsute tu, że motocykl offroadowy się kopie.
klimatu. Chciałem tylko zbić tu flotę, a popularność to fatum.
Leży znowu drugi.
Porozmawiajmy o skillsach, znaczy o twoim ich braku.
Leży jeden.
Ja swoje wytrenowałem, bo nie znam żadnych lifehacków. Jak się kruszy lód pod nogą, wszyscy znikają, chłopaku.
Leży jeden.
Ja mam za sobą pewniaków, nie tylko jak stawiam papu. Nie chce mi się słuchać twojej gadki w kwestii bożych znaków.
Leży jeden.
Lota to jedyny bugi, nawet o tym nie debatuj.
Leży drugi.
Robisz plastik dla idiotów, u nas to nie leci z AUXa kropka P L. Nie trzeba nam gloków, bo ludzi zabija prawda.
Leży jeden.
Raper mówi ci o bloku i to wszystko brzmi jak bajka. Typy ryzykują wolność, żeby wsadzić coś do garnka tutaj.
Drugi. Trzeci.
Mam ziomali za kratami tutaj. Szybka flota myśli, że dostajesz O G bucha.
Leży czwarty.
Łatwa suka, chłopie, pół miasta ją kurwa rucha.
Leży jeden.
Każdy ma jej foty, powiedz jak po tym zaufać.
Od Vipersów.
Widzę jak Lukas, jak wbijam w nowych ciuchach. Dzwoni mi pieniądz na fon, nie dam ci posłuchać. Jeśli sztukę to nie sztuka, sztuką jest się nie złamać.
Leży.
Zadzwoń do Menago, jeśli chcesz, bym miał cię w planach.
Leży jeden.
Trzymam w rękach to, co kiedyś podobno nie było dla nas.
Gdzie?
Koło chuja latami
Leży.
Patrz.
jakaś na reputacji plama.
Nie wiem, osiołek we mnie strzela.
Leży kierowca, kierowca leży, kierowca leży.
Jesteś taka sama i masz dużo kurwa skillsów, ale najbardziej umiesz kłamać.
Leży, leży jeden, leży jeden.
Kręcimy bekę z typów takich, co te suki kręcą. Może to nie ty, ale twój portfel zabrał ją
Wszyscy, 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 wszyscy.
Leży, leży.
na dance. Najpierw napiszę do M, potem napiszę do Benzo.
Siadam.
Mówią, że ogarną dupę ją i zaraz u mnie będą.
Leży, leży jeden.
Te klatki jebią porażką, mordo nie pachną
Stary szpital.
Leży drugi, leży drugi.
Nie, zaraz użyć się broni palnej.
Po chuj ty to odholowałeś tu?
No ty kurwa głupku odholowałeś to?
Przez przypadek!
Jesteś tak.
V K I L, let's go. Nie chcę mówić o czasach, kiedy było mi ciężko.